Przychodzenie do pracy zaspanym nigdy nie jest dobrym pomysłem. Z drugiej strony zapijanie mordy walkerem i niszczenie republiki także. Ale cóż zrobić, czasem trzeba. W końcu jutro już weekend. O ile dożyję.
Good morning, Gregory. My name is Constantine. Pytanko jest.
No.
Ja wiem, że już wiele razy próbowałem, ale w sumie mi odmawiałeś, ale mam nadzieję, że w końcu moje modły się jakoś spełnią i ostatnia próba, szansa.
Do rzeczy, kurwa. No.
Czy ty, Grzegorzu Barański, sprawisz, że będę najszczęśliwszym człowiekiem na świecie i pójdziesz ze mną na piwo?
W sumie? Czemu nie? Tak nie mam nic lepszego do roboty.
Serio?
No, możemy iść.
Grzegorz i ja, Grzegorz i ja.
Kurwa, chodź!
O. Dakann! Moje zdrowie!
To jest moje piwo?
No.
A gdzie swoje? Kupiłeś jedno piwo?
No, ale idziemy na piwo.
Chodzi się na piwo, to się kupuje kilka piw.
Nie wiem, no nie chodzę na piwo.
Kurwa, chodź. Jak często pijesz piwo?
No często raz na rok.
Dziennie? Nie, no kurwa, niemożliwe. Nie przeżyłbyś.
No.
To jest niemożliwe, żebyś pił jedno piwo do roku.
Jak nie ma się z kim.
Pierdol Niemcem, co?
No.
No to weź mi to ogarnij. Masz rękawiczki, ja nie mam, ja mam dłonie niepracującego człowieka.
A, no to... No tak, nie, spoko. No racja, racja. Zastanawiam się, czemu to jest taki żółty śnieg?
Czemu jest żółty śnieg? To jest śnieg cytrynowy. To jest taki przysmak nasz warszawski.
Cytrynowy?
Nie jesteś z Warszawy, więc nie wiesz. Samo go wybrałeś to piwo, no ale...
A to się...
To jest bardzo dobry, to jest pada raz do roku tylko. W styczniu. No, jest pyszny.
No ale na pewno...
O smaku cytryny, no. Jesteś ohydny, kurwa.
Słone.
No słone, słone. Ja nie próbowałem.
Mm.
O Jezu. Siadaj, kurwa.
Mm.
Stoisz jak cipa.
Myślałeś kiedyś
O czym?
Jak to jest być kostkiem?
Nie.
Bo ja myślałem zawsze, jak być Dakannem.
I co sobie myślałeś?
Smutno.
Czemu?
Bo nie masz znajomych, przyjaciół.
Ale chuj ci, kurwa, przyjaciele teraz, Jezu. Mam psa przynajmniej.
No właśnie, to jest kolejny powód, dlaczego nie warto być Dakannem.
Ale pies jest przyjacielem, najlepszym przyjacielem człowieka, także problem rozwiązany, no jakimś.
No a z kim pójdziesz na piwo, z nim?
Mogę mu nalać piwa do miski.
Wypije?
Wypije. Psy bardzo lubią piwo.
Już teraz wiem, dlaczego pies mojego dziadka zawsze chodził tak. Myślałem, że ma kulawą nogę.
Może był ślepy.
A faktycznie, stary był.
Albo nie miał nogi faktycznie.
Nie wiem, zauważył, gdy nie miał nogi. Myślisz, że
No nie wiem, kurwa, z sobą to nigdy nie wiadomo.
są takie sztuczne nogi dla psów?
Są takie protezy, montują, kurwa, i wtedy pies chodzi.
Terminator.
No, psi Terminator.
To co, Grzesiek?
Końcóweczka.
Ale jesteśmy przyjaciółmi, co?
Nie, no, bez przesady, no, godzina rozmowa jeszcze nas nie robi z nas przyjaciół, no wiesz, w dupkę cię nie zapinam, także.
No chyba lepiej mieć mnie za znajomego niż Stanka, no bo co powiesz, kto jest twoim znajomym z pracy? Stanek, o, Stanek. A Kostek? Kostek to jest ktoś.
Najchujowszy argument przyjaźni, jaki słyszałem w życiu.
Dlatego to był argument do znajomego. Już lepiej? A? No co, no, co ci szkodzi, no.
Kurwa, niech ci będzie.
No. A. <laughs>
O nie, no kurwa, bez jaj.
Nie, no nie przeplinałem, przecież jaja sobie robię. A mogę płynąć?
Nie.
Tak jak
Nie, w ogóle wiesz co, weźmy nóż, potnijmy sobie łapy i wymarzmy sobie tym twarzy.
Indianin. Masz nóż? A masz przy sobie nóż?
No nie noże, noża, ale wiem, że ty nosisz nóż, no. Czy nie masz dzisiaj?
Nie.
Znaczy, kurwa. Graba? Znajomi z pracy. Nic więcej.
No, z potencjałem na przyjaciela.
Znajomi z pracy, kurwa.
No dobra.
Matko boska, ja pierdolę, takiego koszmaru nie życzę nawet swojemu największemu wrogowi.
Good morning, Gregory. My name is Konstantin. I mam do ciebie jedno pytanie.
Wypierdalaj, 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 wypierdalaj. Już, już!
Będę się dalej modlił.
Wypierdalaj.
Grzegorz?
Muszę się zacząć leczyć i to tak serio. No albo ograniczyć granie w nocy. No ale kurwa, przecież serwera nie zmienię, prawda?